Siemanko gracze, dzisiejszy odcinek będzie trochę łączony, na początku kilka informacji, a następnie przejdę już do analizy walk na Go Battle League, przedstawię swój team i zobaczycie, w jaki sposób nim grać. Polecam obejrzeć. Na początek przejdźmy do zmiany, o której większość youtuberów nie wspomina, nie wiem, dlaczego tego nie polecają. armapping, czyli skanowanie pokestopów. Zmieniły się nagrody i to znacznie. Jeśli chodzi o dziesięć pokeboli, no to wiadomo, że to jest coś, co nie jest zbyt potrzebne, ale na przykład pięć max revive'ów można dostać za skanowanie pokestopów, pięć max potionów, a także Poffina, Incensa i Rare Candy. Także ja ze swojej strony polecam skanować. Można także złapać Pokemony i zobaczcie, co wyklułem dzisiaj. No, uwaga, uwaga. Ho, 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 tak jest! Shiny Skarmory! Mało tego, z racji tego, że jest to z misji, jest trzygwiazdkowy! Także warto, moim zdaniem, moi drodzy, skanować pokestopy. Jeżeli też tak uważacie, to dajcie znać, co u was się dało złapać. Kolejna rzecz. Mamy potwierdzone, że będą Legacy ataki na Community Day i bardzo ważna sprawa, musimy ewoluować Pokemony w dniu, kiedy jest Community Day. Jeżeli nie będzie ewoluowany, to tego Legacy ataku nie dostanie. Taka sama sprawa, nie dostaniesz Legacy ataku, jeżeli twój Shadow Pokemon nadal ma atak Frustration. Nawet jeżeli wykupisz mu drugi atak, to nie będzie to atak Legacy, dopóki nie zmienisz Frustration, czyli do tego trzeba Elite Charge T M-ki na chwilę obecną. Mamy wymienione wszystkie Pokemony z dwa tysiące dziewiętnastego i dwudziestego roku, ale teraz przedstawię Wam infografikę bardziej realną pod P V P i pod rajdy z Community Day move'ami. Najlepsze pod P V P będą Legacy ataki dla Blazikena, Swamperta, Empoleona, Beedrilla, Gyaradosa, Charizarda, Gengara, Torterry, Rhyperiora i Alakazama. Jaki trik mogę Wam na to podać? Najlepiej by było dla Was, gdybyście te swoje Pokemony, które zamierzacie ewoluować, otagowali, bo wprowadzili tagowanie Pokemonów. Wpiszcie sobie taga ewolucja na Community Day i będziecie wtedy wiedzieli, że te Pokemony trzeba ewoluować. Można to zrobić sobie już teraz, nie trzeba czekać do dnia Community Day, bo wtedy nie będzie na to czasu. Wtedy trzeba będzie łapać Pokemony, ewoluować i zbierać Stardusta i Expa. Dokładnie, więc skupmy się na tym bardziej. Kolejny lifehack, który nie wiem, czy jest błędem zrobionym przez Niantic, czy po prostu tak jest specjalnie zrobione. W niektórych momentach poszczególne Pokemony mają dodatkowe bonusy. Na przykład ostatnio Chimecho Jak złapałem, to miał tysiąc Stardusta. A teraz Pokemonem, który po złapaniu za każdym razem ma tysiąc Stardusta, jest Shellder. Zobaczcie sobie, żeby nie było, złapany sto siódmy Pokemon Shellder i obok macie wyświetlone, ile Stardusta za niego dostajemy. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale póki jest, radzę łapać Shelldery za każdym razem, kiedy je zobaczycie, bo daje nam to bardzo dużo Stardusta, który jest bezcenny tak naprawdę. Ok, przejdźmy do pierwszej walki. Wygrany lead Blaziken z Ivysaurem. Ale tutaj postanowiłem sobie zrobić małą zmianę, żeby Skarmory dobił. Niestety zrobiłem misklika i wpadł Azumarill. Strasznie zły wybór. Na szczęście mamy tarczę i Ice Beam robi robotę na Pokemonach trawiastych. W razie naszego błędu właśnie na przykład takiego. Pidgeot, super Ice Beam jest dalej super efektywny. I przeciwnik oczywiście nie używa tarczy, więc super efektywnie zbijamy Pidgeota. Oszczędzamy tarczę na później. I Skarmory Pidgeota strasznie wiadomo zbija. Skarmory na Skarmorego super Blazikena. Wracamy do Blazikena. Blaze Kick. Bardzo szybko ładujący się atak. Użyta tarcza. Oczywiście my też mamy jedną tarczę w zapasie. I super naładowanie. Szybki Blaze Kick dobija Skarmorego. W razie czego mamy jeszcze swojego Skarmorego z tyłu. Pierwsza wygrana, dobra. Przejdźmy do drugiej. Ferrothorn, znów wygrany lead. Przeciwnik zmienia na Azumarilla. Robimy to samo. Na Mirror Match oczywiście Play Rough jest najlepszym atakiem do walki Azu przeciwko Azumarilowi. Nie używamy tarcz, bo nie jest na siebie super efektywny. Żadnym z ataków. No i walczymy Mirror Matcha bez tarcz praktycznie. I tutaj zastosowałem jedną taktykę. Chciałem zbić przeciwnikowi tarczę. Więc użyłem swojej tarczy po to, żebyśmy zostali po jednej tarczy, ponieważ Blaziken jak najbardziej bez tarcz jest bardzo śmiercionośny. I zmusza, zmusiłem przeciwnika do użycia tarczy, bo on nazbierał trochę energii. Tak jest. Tutaj już tarczę oszczędzamy na później. Zobaczymy, co jeszcze ma tam trzeciego z tyłu. Wchodzimy na Skarmorego, który zbija szybciutko Azumarilla. No i jest Bastiodon. Wracamy do Blazikena z naładowaną energią. Zbijamy mu Ferrothorna, ale używa tarczy. My również mamy tarczę.
I jeszcze raz poprawiamy Blaze Kickiem, który dobija na hita Ferrothorna, bo jest super efektywny. I został Bastiodon. Nasz counter, zobaczcie, jak szybko zbija mu energię. Blaze Kick to jest oczywiście tylko neutralny damage, ale counter strasznie mocno zbił tego Bastiodona. I Flamethrower nie wystarczy, żeby zbić nam naszego Skarmorego, który ma naładowany atak. Zbijamy. I po wszystkim mamy wygraną drugą walkę. Przechodzimy do trzeciej walki. Blaziken i Mew. Niestety tutaj mamy przegranego leada. Jeszcze dodatkowo Shadow Claw, którym bił Mew, jak było widać. Yy, bardzo mocno nas bije, więc musieliśmy zmienić Pokemona. Zdecydowałem na Skarmorego. Użyłem pierwszej tarczy, żeby zobaczyć, jaki ma atak. Wild Charge, tak jak się spodziewałem. Chociaż Flame Charge też by był dobry. Tutaj już nie używamy tarczy. I zmiana na Skarmorego, więc my używamy z powrotem Blazikena, który jest counterem zarówno jak i Blaze Kickiem. Bardzo mocno efektywny na Skarmorego. Tarcza oczywiście zbija naszą tarczę również. I Blaze Kickiem dobijamy tego Skarmorego, będąc super efektywnym. Wychodzi znowu Mew. Zmieniamy na Azumarilla. I niestety Wild Charge, wiadomo, będzie na nas efektywny, ale nie zbije nam całego Azumarilla. I tutaj bardzo duży błąd przeciwnika, że zmienił na Scraftiego, ponieważ Charm super efektywnie zbija go na hita. I tutaj Azumarill wodnym atakiem Bubble strasznie, strasznie szybko zbija psychicznego Pokemona i dobijamy Mew. Kolejna walka, znowu wygrany lead, Blaziken i Vileplume. Blaze Kickiem oczywiście atakujemy, bo ogniste są efektywne na trawiaste. Mamy zbitą jedną tarczę i zobaczcie, mamy zbitą drugą tarczę. Bardzo szybko. Azumarill oczywiście byłby bardzo złym wyborem, więc wybieramy Skarmorego, a Vileplume ze swoimi atakami jest nieefektywny zarówno trującymi, jak i roślinnymi, więc Skarmory może być spokojny. Musimy teraz użyć latających ataków jak najszybciej. I piękna zmiana na Azumarilla. Wystawia Gyaradosa, więc no tutaj Ice Beam mógł być lepszym wyborem niż Play Rough, ale z drugiej strony super dużo damage'a zaatakowaliśmy. Oszczędzamy energię teraz Na tego Marowaka. Cały czas dobijając tego Gyaradosa, bo wiemy, że na nas nie jest w żaden sposób efektywny, ale mamy naładowane tyle energii, że możemy spokojnie Ice Beamem dobić, żeby nie zaatakował nas po raz kolejny. I play... Chcia-, chciałem użyć Play Rougha, niestety misclick znowu, ale Ice Beam wystarczył, żeby dobić. Kolejna waleczka, przegrany lead z Azumarillem, więc szybka zmiana na Mirror Matcha. Standardowo nie używamy tarcz. Play Rough jest bardziej efektywny niż Hydropompa, więc powinniśmy wygrać tego Mirror Matcha na spokojnie. Tu zdecydowałem się użyć tarczy, bo mam bardzo dużo H P na Azumarilu oszczędzone, więc nawet gdyby przeciwnik nie użył teraz tarczy, no to ma przewagę jednej tarczy, a mamy przewagę Azumarill z połową H P. Niestety dał się nabrać, użył tarczy, więc mamy tarczę porówno i mamy dużo mocniejszego Azumarilla, ale ładujemy tutaj energię ile się da. Toxicroak, więc nasz atak bajkowy byłby nieefektywny totalnie. I zobaczcie, jak nasz Blaziken bardzo ładnie sobie radzi tutaj z Toxicroakiem. Zdziwiony jestem, że przeciwnik w sumie go wcześniej nie wystawił, na, jak zmieniłem na Azumarilla, ale to już jego problem tak naprawdę. I została mu tutaj Altaria, która ekstremalnie szybko zbiła mi tego Blazikena. Dragon Breath jest jednak bardzo szybko zbijającym atakiem. I Skarmory przeciwko Altarii. Już myślałem, że ta walka będzie przegrana, ale okazało się, że przeciwnik nie ma tutaj ataku i zbija mnie tylko Sky Attackiem, więc szybciej załadowany na Skarmory Sky Attack. Dużo bardziej wytrzymały Pokémon i udało się wygrać. Kolejna waleczka Blaziken i Alakazam spuryfajowany. No i tutaj właśnie będzie do, bardzo dobrze widać, dlaczego warto użyć tarczy. Tak jest. Return. Bardzo mocno bijący atak naszego Azumarilla. No zaraz pokażę, w jaki sposób mocno bijący, bo teraz nie użyję tarczy. I to był błąd. Return zbił mi prawie całego Azumarilla. Masakra. Jirachi.
Z tarczą, więc nasz Playrough niestety nie zadziałał tak jak powinien. No i używamy Skarmorego. Sprawdzamy, jaki ma atak psychiczny. No i tutaj był błąd z użyciem tarczy na Skarmorym. A nasz Blaziken bez tarczy dobija bardzo szybko przeciwnika. Szybciej załadowany atak na naszym Blazikenie. Przeciwnik nawet jak nam go dobije, to Skarmory już latającym atakiem by go dobił, ale jeszcze zostało nam trochę H P. Kolejna waleczka. Blaziken i Soak. To jest ciekawa walka. Kanterem bardzo fajnie sobie radzimy z nim, ale stwierdziłem, że włączę Azumarilla i właśnie dlatego go zmieniłem, żeby wszystkie ataki walczące były nieefektywne. Hypno jest spurifiowany, więc bałem się tutaj ataku normalnego, coś jak Return na przykład w poprzedniej walce. Dlatego użyłem tarczy. No i tutaj mamy przewagę jednej tarczy. Zostawiamy ją sobie na później. Fire Punch nie jest dla nas efektywny. No i pięknie. Smok na załadowanego Playraffa na hita Dragonite. Pięknie zbity. Zostawiliśmy sobie załadowanego Playraffa na Hypno w razie czego. Ale tutaj właśnie pokażę sobie Brave Birda, jak mocno działa na Pokemony psychiczne. Tego się akurat przeciwnik nie spodziewał, spodziewał się bardziej Blaze Kicka. Kolejna waleczka, Stunfisk i Blaziken. Jest to bardzo wyrównana walka, bo obaj na siebie są super efektywni. Przeciwnik zdążył zmienić tutaj niestety Pokemona, więc nie mamy super efektywnego ataku. No i wiadomo, mirror match Azumarill na Azumarilla. Zaraz zobaczymy Playrough na Playrough. Zwykle shiny Pokemony mają niższe I V niż mój Azumarill na przykład, więc powinienem spokojnie tego mirror matcha wygrać. Aczkolwiek on ma troszeczkę szybciej załadowany atak po zmianie Pokemona. Tutaj postanowiłem użyć szybciej Ice Beama, bo się szybciej załaduje i dobić tego Azumarilla, zanim zaatakuje mnie. Whiscash. Whiscash nie ma efektywnego ataku na naszego Azumarilla, więc z załadowanym atakiem zostawiłem sobie Azumarilla na później. Tutaj przeciwnik chyba jakiegoś laga lekkiego złapał. No cóż, ja też mam laga, jak widać.
Mud Bomb źle, użyta tarcza, ale tutaj Blizzarda się bardziej spodziewałem. No i dałem się złapać. Ale tu się okazuje, że jednak nie użył Blizzarda, nie wiem dlaczego. Użył Mud Bomba, który jest totalnie nieefektywny. No i tutaj już Blizzard dobił nam naszego Skarmorego, ale odpowiadamy latającymi atakami i Sky Attack zbił. Tutaj Sky Attack jest totalnie nieefektywny na Stunfiska, ale mamy załadowany atak na Azumarilu, więc używamy go jako, jako szybkiego ataku. Zbity Azumarill. No i dobijamy Canterem z Blazikena. Kolejna walka. Dobry lead. Blaziken na, na Skarmorego. Przeciwnik zmienia na Whiskasha. My zmieniamy na Azumarilla, żeby nie był w żaden sposób efektywny na nas. Ani Blizzardem, dokładnie tak jak to widać, ani Mudbombem. I walczymy sobie z nim Play Roughem. Tutaj użyłem tarczy, żeby oszczędzić trochę H P na Azumarilu, jakby znowu użył Blizzarda. No i zbijamy mu tego Whiskasha. Zostały mu Skarmory. Zmieniamy sobie oczywiście na Blazikena. I wychodzi do nas Altaria. Zobaczcie teraz, jak używać Brave Birda, bo przeciwnik się nie spodziewa, spodziewa się ognistego ataku, nie używając tarczy. I bardzo mocno Altaria przez to obrywa. Tutaj nie zdążyliśmy użyć Ice Beama, ale zdążył się doładować Play Rough. Super. Na jednym H P zbiliśmy tarczę Altarii. Na razie oszczędzamy tarczę na później. No i tutaj Skarmory na Skarmorego. Mamy po tyle samo H P. Mniej więcej. Ja mam przewagę jednej tarczy. Szybciej ładuję Sky Attack od niego. No i tutaj musiałem już użyć tarczy, było za duże ciśnienie. Dobijam tego Skarmorego. I modlę się o to, żeby Altaria nie miała załadowanego ataku. Nie miała, więc zdążyliśmy ją dobić. I tutaj Blaziken na Drifblima, strasznie zły lead, więc zmieniamy na Azumarilla. Zarówno Play Rough, jak i Ice Beam będzie tutaj dobry, ale używamy Ice Beama, bo oczywiście duchowe Pokemony są bardzo wrażliwe na, na to. Tarcza za tarczę już poszły.
No i tutaj Icy Windem mnie złapał, spodziewałem się bardziej Shadow Balla, który zrobiłby krzywdę naszemu Azumarilowi. Kolejny Ice Beam. I niestety nie zdążyłem zmienić Pokemona. Shadow Ball zrobił nam trochę krzywdy. No i jeszcze przeciwnik zdążył zmienić na Machampa. Zostawiamy, zostajemy przy Azumarilu do końca. No i Blaziken Counterem musi nam zbić tego Machampa, ile się da, ponieważ Skarmory byłby bardzo czuły na, na jego ataki. Machamp zbity. Icy Wind nie jest na nas efektywny, więc możemy sobie z Blazikenem powalczyć dalej. Blaze Kick dużą krzywdę wyrządza Revivimowi i zmieniamy, żeby nasz counter, który nie jest w ogóle efektywny, nie, nie robił nam za dużo czasu. Wigglytuff. Wigglytuff bardzo długo ładuje ataki, więc nasz Skarmory, który szybko ładuje Sky Attack, kilkoma charge atakami jest w stanie dużo szybciej zbić tego Pokemona. A dodatkowo mamy jeszcze jako dodatkową tarczę w razie czego Blazikena. Nie był potrzebny i to tyle.